A mamy nadzieję, że stanie się to już za krótką chwilę.
Witamy na skoczni Wiśle Malince. Przed nami piątkowy konkurs.
Do 19 niespełna 60 minut pozostało.
O godzinie 19 zobaczymy serię próbną. Półtorej godziny później rozpoczną się zawody. Warunki dobre, wiatr bardzo słaby. Troszeczkę te chorągiewki się ruszają, ale nie jest to problem. Na starcie 9 Polaków. Po wczorajszych dobrych kwalifikacjach i w wykonaniu Kamila Stocha liczymy na to, że dziś powalczy o czołówkę. Być może nawet stać go na skoczenie na podium, ale oczywiście nie będzie to łatwe, bo rywale są w wysokiej formie. Kibiców dzisiaj kompletu raczej nie będzie. Większość bardziej zainteresowana jest jutrzejszym konkursem, który niestety może się nie odbyć z powodu wiatru, no ale nie zapeszajmy. Póki co myślimy o dniu dzisiejszym i o dzisiejszych zawodach, a dziś powinno być pod względem warunków naprawdę ok. Trochę mgły.
Proszę Państwa, tak jak mówiłem, będzie nas dużo, dużo więcej. Już niebawem, mam nadzieję, że stanie się to jak najszybciej. Sporo kibiców znajduje się też w tej strefie, gdzie podjeżdżają skoczkowie, którzy za chwilę będą szykowali się do serii.
Czekamy zatem na początek serii próbnej już o 19.